Dzisiaj gram z Esmeraldą pixiesong. Napisałam jej, bo miałam jej napisać. Czekajcie, hejka, co robimy? S, E, N, N, I, E, W, I, E. W sumie nie wiem. XD. Słuchajcie, więc ja odkryłam, że zielone jest takie coś. O, tak! Ok, ok, jedziemy w teren. I odkryłam, że jak jest nad kimś go macie w znajomych takie zielone, to znaczy, że go macie w znajomych. Rozumiecie? No. Pokaż mod na koniach. Poczekajcie chwilę. Uhu, tańczymy! Nic. Jedziemy w teren. Okej, to jedziemy w teren. Słuchajcie, w końcu odcinek drugi z Esmeraldą pixiesong. To gdzie najpierw? Napisała, okej, do Fortu Pinta. Za mną. Czekaj. W ogóle. Czekajcie, dzisiaj jest środa. Ok. Słuchajcie, więc w końcu się skończyła zima w Star Stable. Mnie trochę jeszcze denerwowało, no. Czekaj. Poczekajcie chwilę. Słuchajcie, więc ja... Jesteś. Szukałam cię, ale ja byłam przed tobą. Czekajcie. Przed tobą, XD. <clears throat> Idziemy za Esmeraldą, Esmeraldą pixiesong. Ja sobie zawsze robię tutaj ten skrót taki. O. Co to za grzyby w ogóle? O, tam widzicie? Esmeralda pixiesong. Czekaj. Słuchajcie, więc ja idę do Fortu Pinta. Fort Pinta. Fort Pinta. L, O, Sz, Eloszka, kokoszka. <laughs> XD. Na plażę jedziemy. Spoczko. Esmeralda. Słuchajcie, więc może odcinek o Esmeraldzie dzisiaj będzie. Słuchajcie, więc ja. Słuchajcie, więc dodawajcie mnie do znajomych, bo wrzucę ten odcinek, to nagrywam kolejny ze Star Stable. Więc no. Nazwa taka sama jak na kanale, na linii Candlestar. Jedziesz, o jest, Esmeralda. Esmeralda bam bam. Idziemy zobaczyć, o której wyścigi. Chcę się ścigać, więc słuchajcie. Środa 20, okej. To na pewno weźmiemy udział w mistrzostwach Moorland i no może jak nam się uda. To też w Fortu Pinta. O, jak ładnie tu będzie. Usiądziemy obok Aska. Esmeraldy. Słuchajcie, musimy na wszystko stać na te. Inwentarz, ja mam 3T. Kto to jest?
Czekajcie, więc jak ja nas no zamów tam. Słuchajcie, a więc Esmeralda ma taki napój. Kupujesz coś? Bułeczkę cytrynową. Ja sobie też dam. Mniam. Widzimy się, jak zjem. Mamy zrobić najlepszą stylówkę zimową, to poczekajcie, ja wam się tutaj obesłę, tak? Czekajcie. Joj, nie mam tu w inwentarzu. Dla konika by była to dobra, ale nie. Zimowa, ale nie mówiono, że nie może być sukienka. Czekajcie. Ja napiszę do Esmeraldy. Gotowa. Napisałam jej gotowa. Czekajcie, więc za minutę spotkanie, widzimy się. To ja włączam jeszcze stół. A więc oceniajcie, kto się lepiej ubrał na zimę. A ja taka skromna mała sukieneczka. Dla ciebie świąteczny strój. Czekajcie. O, tylko przejdzie jeden. <laughs> Boże, ale Oskar teraz mi dał. Jeszcze na.
Czekajcie, więc powiem Oskarowi, ile mogę jeszcze nagrywać. Przepraszam Esmeraldzie. Mi się cały czas myli z moim kuzynem. Przepraszam, Esmeralda. Słuchajcie, więc bawimy się w dzikie konie z Esmeraldą. Czekajcie, powiem jej za mną. Tutaj Esmeralda miała ślub ze swoim koniem, którego strasznie kocha. Konie towarzyskie mile jeżdżenie, aby skorzystać z kąpieli tak długo jak chcą. Nie no, Esmeralda. Co ty tam robisz? Poczekajcie chwilę. Słuchajcie, więc popatrzymy, co Esmeralda robi. Co robisz takiego fajnego? Co chcesz zrobić? Co? Jak ty to zrobiłaś? Jezus, zapytam się jej potem, jak do niej zadzwonię. Słuchajcie, więc podpowiedzcie mi, zróbcie jakiś odcinek o tym, jak zrobić, żeby nagrywać i móc mówić w tym, z kimś rozmawiać. Bo tak chcę zrobić jakoś z Oskarem, nie wiem jak, on nie ma Teamsów. Czekajcie, więc słuchajcie minutę. Słuchajcie, więc Esmeralda was za chwilę o coś poprosi, tylko czekajcie. Ustawienia kreatywne. Okej, czekajcie, ja muszę na siebie założyć cały sprzęt. Jak będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to wam pokażę, jak to zrobić. O, zróbcie tak. Zróbcie. Bo jak będziemy wiedzieć, to tym lepiej. A i zostawcie subka na 100 subów specjalny odcinek.
Co? Co jak? Czekajcie, powiem Esmeraldzie. I F, E, 3 minuty. Jeszcze 3 minuty. Co jak? Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bajo. Jeszcze Esmeralda się z wami pożegna. Pa. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Pa, patki!